Wędkarza.
Siemano, wędkarskie świry. Mam wrażenie, że pod koniec tego listopada zima zaskoczyła nie tylko drogowców, ale również wędkarzy. Końcówka sezonu nie należy, jak widać, do najłatwiejszych. Dojebało śniegu, zbiorniki trochę tam pozamarzały. Na lód, jak ktoś łowi, to za wcześnie i niebezpiecznie, o ile gdzieś tam jest taki, jakiś tam cieniutki to pewnie jest. Na rzekach też sytuacja nie jest łatwa, ale nie znaczy to, że trzeba siedzieć w chacie i nie można kurwa wyjść, popróbować. Dopóki woda pozwala, znaczy w sensie jest otwarta, albo jest lód, powiedzmy, też to mnie nie interesuje. No więc dopóki woda jest otwarta, nie ma takich warunków, w których nie da się złowić ryby. A że kurwa jest to mało prawdopodobne, lub przy moich umiejętnościach jeszcze mniej prawdopodobne, no to jest takie chodzenie za jednym braniem, które się spierdoli, to nad tą wodą jestem. Nad Notecią oczywiście, jak to w ostatnich tygodniach, prawie za każdym razem. Może w przyszłym tygodniu będzie Wisła, ale tego jeszcze nie wiem. Eee, no, śniegu dojebało. Dzisiaj taki jest już marznący, ciężko się po tym chodzi. Dziury bobrowe pozasypywane i pomimo tego, że wiem, gdzie one tutaj mniej więcej są, to w jedną się lekko wpierdoliłem, ale leciutko. Pośniegowa woda, bo jednak są troszkę roztopy, to pojebana jest ta pogoda w chuj. Lekko się to wszystko topi i ta woda już jest pośniegowa, na Noteci podniesiona. Śnieg połamał nie tylko drzewa, ale również położył trzcinę. W związku z czym, kurwa, jest naprawdę utrudnione wszystko dzisiaj. Ale i tak sobie dzień bardzo przyjemnie spędzam. W oczekiwaniu na to jedno, jedyne branie chuj wie czego. No powiedzmy, że sandacza lub szczupaka, bo tak dzisiaj jestem przygotowany przynętowo. Załóżmy, w mojej głowie. Co z tego wyjdzie? Najprawdopodobniej nic, no ale to nie o to chodzi. Trzeba sprawdzić jeszcze możliwości, dopóki się da. I tych wyjść na ryby troszeczkę dopierdolić, póki nie ma lodu wszędzie lub obrębów ochronnych. Co jest fajne, to że tych wędkarzy jednak zima powstrzymała wielu i w miejscu, w którym jestem, od momentu jak spadł śnieg, nie było nikogo. Ja się w sumie też nie dziwię, bo w pewnym <laughs> momencie żałowałem, że tutaj wlazłem, bo nie wiem jak wyjdę. Czy pewnie wyjdę, ale trzeba się będzie nagimnastykować, żeby się nie wypierdolić, nie połamać znowu wędki. Tym razem w inny sposób i siebie, że jestem w miejscu, gdzie jeszcze nikt nie łowił od dobrych kilku dni, a to zawsze jest jakiś tam plus. Czy jest tu ryba, czy poszła gdzie indziej, tego akurat nie wiem, ale w zimowym okresie zdarzały się tutaj brania, więc może, czy w zimowym, takim, w takich warunkach jak teraz, nie? Więc może, kto wie, no. Trochę przejebane jest to, a z drugiej strony mimo wszystko nie aż tak przejebane jak mogłoby być, że ta woda pośniegowa w wielu przypadkach to jest troszeczkę zasolona. Chociaż w tym roku chyba mniej niż w poprzednich latach, gdyż wszystkie gminy oraz miasta, które znam w najbliższym rejonie, kolektywnie postanowiły nie odśnieżać oraz nie sypać soli i przejście przez miasto, żeby się nad tą wodę dostać, to jest dopiero kurwa wyższy poziom hardkoru, żeby się nie wypierdolić, nie pośliznąć. Po chodnikach i ulicach <laughs> właściwie się nie da. Trzeba iść przez jakieś <laughs> zaspy z przymarzniętym śniegiem, bo po szklance, po lodowisku, to nawet w takich butach jak ja mam, które nie są specjalnie śliskie, jest w kurwę ciężko. Także tej soli trochę mniej, ale jednak tej soli na pewno w tej wodzie też się pojawiło więcej niż powinno być. Choć tak jak mówię, nie tyle co, co jednak z perspektywy mieszkańca i pracownika aglomeracji miejskich, miast i gmin bym sobie życzył. Dla bezpieczeństwa w życiu codziennym. U was też nie odśnieżali?
Znając życie to tak, bo to chyba wszędzie. Pojeby. Z uwagi na ten śnieg, lód, podwyższoną wodę i powalone trzciny, nie wejdę w wiele miejsc, w które chciałem wejść sobie pierwotnie i w nich nie porzucam, bo nie jestem jednak aż tak hardkorowy, żeby ryzykować wpadnięcie do rzeki na poślizgu. Chociaż pewnie będę się jeszcze zastanawiał w kilku miejscach, ale to będzie głupie i raczej zrezygnuję. Zdrowy rozsądek musi tym razem zwyciężyć, przynajmniej taką mam nadzieję. Jakieś tam oblodzone pomosty niekoniecznie będą dobrym pomysłem dzisiaj. No, takie, w dodatku takie, po których trzeba zejść troszeczkę po jakiejś skarpie. Więc chyba sobie odpuszczę, ale kilka miejscówek się jeszcze, mam nadzieję, sprawdzi. Taką mam nadzieję. A ciekawe jest też dla mnie to w przypadku tej Noteci, na której łowię, nie wiem, z pięć albo z sześć lat. No szósty sezon chyba będzie leciał niedługo. I na początku się do niej za bardzo nie przykładałem, tym bardziej w okresie jakimś tam zimnym. Od dwóch sezonów tak troszeczkę bardziej. I takiego poziomu wody to ja tutaj nie trafiłem. Nie znaczy, że go nie było, ale po prostu mnie nie było w tym czasie na Noteci. Nie jest może hardkorowo podniesiony, bo to skoczyło tam z piętnaście centów może do góry, może ze dwadzieścia. Na Wiśle nawet bym tego nie zauważył. Natomiast na takiej rzece to już jest sporo. W jedną czy w drugą stronę dwadzieścia centymetrów. I też gdybym był w takim wiślanym ciągu, gdzie ten poziom wody się zmieniał bardzo często, czy tak regularnie, wiesz, że podchodziła wyżej i zalewała brzegi, a nie to, co robi Włocławek, że podnosi tylko tam w korycie troszeczkę, a brzegi i tak są zawsze odkryte, to byłbym w lepszej formie na kombinowanie, jak w takich warunkach sobie poradzić. A że się odzwyczaiłem jednak przez ostatnie lata, gdzie ta woda na Wiśle nawet jak skakała, to w takich miejscach, które wiele nie zmieniały postaci rzeczy i te brzegi nie były zalane, czy jakieś krzaki, czy trzciny. Znaczy trzciny to nie na Wiśle, nie, ale krzaki przybrzeżne. W związku z czym nie jestem w formie, żeby sobie w takich warunkach radzić. Kilka pomysłów być może bym miał, gdzie ryba może się w takim momencie ustawić, ale, ale nie jest to taka forma, jakbym sobie życzył na taką rozkminę i, i myślenie co, gdzie i jak w takich warunkach można sobie popróbować. Ale może kurwa się troszeczkę potrenuję. I takie ustawienia. No właśnie najgorsze jest to wchodzenie po takich lekkich skarpach oblodzonych gdzieś pod jakąś lekką górkę. Jest ślisko w kurwę. Każdy krok trzeba bardzo mocno ważyć, żeby się nie wjebać. Nie wiem, czy to z czegoś już lekko nie podmyło. Tutaj bóbr napierdala, więc nie wiem, gdzie się zapadnę. Tutaj też bobrowe dziury. I tak jak mówiłem, niby wiem, gdzie te dziury już są wybite, ale nie wszystkie będę pamiętał. Zwłaszcza tutaj w tym miejscu, gdzie jest kurwa najgrubiej w okolicy. Fajnie by było na przykład po takim konarze przejść, z tym, że on jest kurwa oblodzony. I będzie kurwa no problem.
Ale powiedzmy, że tu się chwilowo udało. Gorzej, że to jeszcze kurwa nie koniec. Gorzej, że to jeszcze kurwa nie koniec, nie? Bez kitu, każdy krok. Tutaj następna dziura. Trochę trzeba będzie chyba przejść na kolana, wędkę gdzieś odłożyć. Inaczej to się może kurwa nie udać. O, tutaj znowu mister Buber dziury wypierdolił. Tu jest kurwa najgorzej. Mógłbym przejść górą, ale, ale, ale. No, tu następne. Kurwa mać. Więc się za bardzo nie ma czego złapać. Się nie wpierdolić, co? Bez kitu, każdy kurwa krok. Każdy krok to walka o niewypierdolenie się. By nie było jeszcze aż tak ślisko. Ten śnieg nie był przymarznięty, a pod nim jakaś tam warstewka lodu, to byłby git, ale niestety jest. No i tu sobie powinienem zejść w to miejsce, ale że woda jest podniesiona, a zrobił się od razu muł, no to będzie kurwa kolega problem, nie? No ale se rzucę. Kontrolnie. Kontrolnie se rzucę, ale to tak średnio trochę wychodzi. Bardzo średnio. Fajnie by było, jakby wiosną była tak podniesiona woda w kwietniu. Byłoby zajebiście. Albo w maju, kurwa, petarda. Ale raczej nie ma co się na to nastawiać. Powinienem tu postać dłużej i pociskać, natomiast stoi się tak mocno niekomfortowo, że na napiętych mięśniach za długo nie dam rady i będę musiał zmienić lokalizację. No gdyż nie jest kurwa stabilnie i przyjemnie. No nie. Tutaj nie. No tak, i trzeba się stąd jeszcze wydostać. Czy górą, kurwa. Nie no, spróbuję tędy. Aczkolwiek nisko na nogach, tu znowu dziury. Pierdolone. Małe kroczki. Nie połamać kija. No. Tak sobie. Jest tak sobie. Fuh.
Ślady już są moje, znaczy tropy. I teoretycznie fajnie by było iść po tych samych. Tylko że tutaj już jest lekko bardziej ślisko. No tutaj jest znowu dziura, w którą już wpadłem. Czy ja usunę też z tej strony? No, przerzucić na tę stronę. Kurwa. Ja pierdolę. Uff. No crossfit dzisiaj mam zajebisty. Mhm. Tu też szedłem bardziej górą. Sytuacja bez dobrych rozwiązań. Się wydaje, że nie powinno być tu komplikacji, ale to się tylko wydaje, gdyż naprawdę jest ślisko w kurwę. Bez kitu. Ten śnieg zlodzony ucieka spod nóg. Pod nim jest taka zmrażona trawa. W miejscach, gdzie już ktoś wcześniej szedł, a później to trochę zawiało, jest jeszcze znowu wyślizgane. O, a tu bardzo ładnie widać, jak wyjebało trzcinę ze śniegiem. Jak ten ciężki śnieg padał kilka dni temu. No, miałem sobie wejść tutaj pociskać, ale, ale chyba nie wejdę. Bo tej wody jest tam troszeczkę za dużo, nie chce mi się woderów podciągać. Nie da rady, trzeba iść dalej. Mówiłem, ilość miejsc bardzo mocno ograniczona, bardzo mocno. Z potencjalnych tutaj chyba sześciu czy siedmiu zostaną mi ze trzy to w maksie. No tutaj teoretycznie fajnie by było spróbować, tylko że ta woda jest praktycznie pod całą skarpę, dalej są te trzciny powalone, które normalnie stoją w pionie. Chuj wie jakie jest dno, nie będę tego sprawdzał. Całe szczęście lub nieszczęście, bo może by to się okazało dobrym pomysłem, może tam jest w miarę stabilnie, chociaż wątpię. Ale powiedzmy, że całe szczęście, że ja akurat te okolice nie najgorzej znam i wiem, gdzie takie kurwa przypadki dziwne mogą mnie spotkać. Niespecjalnie przyjemne. Dobra, ten pomościk jeszcze się chyba nada. Leciutko. No minus oczywiście kolejny jest taki, że ten śnieg strasznie kurwa połamany skrzypi. To się do wody bardzo mocno roznosi.
Wszystko słychać. W związku z czym coś, co ewentualnie stało przy brzegu, już spierdoliło. Oczywiście też nie ma co dramatyzować tej zimy. Przecież zimowe łowienie troci wygląda dokładnie w ten sposób. Znaczy dokładnie. W podobnych warunkach się często odbywało. Tylko że to zawsze się było już nastawionym, że to tak będzie. A teraz te ostatnie zimy, końcówki jesieni wyglądały inaczej, w związku z czym ja się troszeczkę nie przestawiłem jeszcze na zimę. No i oczywiście pewnie jak przyjdzie już okres taki typowo zimowy, łowienie troci i tak dalej, to znowu się zrobi wiosennie i będzie to jeszcze inaczej wyglądało. Ale na to wpływu nie ma żadnego. No i teraz będzie dopiero źle. Teraz będzie dopiero źle. Chociaż może nie. Ale raczej tak. By się tutaj nie wypierdolić. No, myślałem, że będzie gorzej. Na razie, to jeszcze nie koniec. No i tutaj minus znowu kaczki. Niestety potencjalnie jedno z ciekawszych miejsc psują mi tu kaczki regularnie, gdyż tutaj mieszkaniec lokalny je regularnie, codziennie dokarmia chlebem, w związku z czym one się tutaj cały czas trzymają. Ale jak się domyślacie, pewnie rzucanie tak między kaczkami do łatwych, lekkich i przyjemnych nie należy. Już pomijam to, co myślę o karmieniu kaczek chlebem, no ale co mogę zrobić? Nic. Nie wiem, czy jutro będzie mi się chciało to powtarzać w tym miejscu, a to oznacza ni mniej, ni więcej, że kolejny raz na tej miejscówie to się zobaczymy w kwietniu, bo od pierwszego grudnia cały na biało wjeżdża tu obręb ochronny, do końca marca odcinek jest wyłączony. W związku z czym będę sprawdzał inny odcinek Noteci, który mocno zaniedbałem, oraz jak odmarznie, to może starorzecze trochę. A tutaj do zobaczenia w kwietniu i też dobrze. Na dzisiaj to było na tyle. Na ten weekend to nie wiem, czy jutro będzie mi się chciało. Trochę mnie jeszcze kusi, żeby ten odcinek sprawdzić z ultralightem. Ostatni raz przed wprowadzeniem obrębu ochronnego. Zabrać trochę robali i poszukać może konia, może jakiejś białej ryby, może jazia. Znaczy, jaź to jest też białoryb, okej. Tak mnie trochę kusi, ale czy to zrealizuję, to się okaże, kurwa, jutro trochę już mi się nie chce chyba. Ale kwestia pogody. Niby jutro ma być trochę słońca, lekko cieplej, takie jakieś dwa stopnie więcej niż dzisiaj. Może mnie pogoda zachęci, a może kurwa nie. Naprawdę trochę nie wiem. Nie to, że osłabłem, ale, ale w takich warunkach jak dzisiaj to naprawdę mało komfortowo. Ja lubię śnieg, ale nie taki zamarznięty i śliski. Naprawdę jest dużo lodu gdzieś tam przy brzegach, na którym się można pośliznąć i wpierdolić. Trochę chyba nie warto. Ja nie jestem aż taki, aż taki hardkorowy, jak tu czasami sprawiam wrażenie. I Samemu sobie też czasami sprawiam takie wrażenie, no ale to jest właśnie sprawianie wrażenia. Zdrowy rozsądek jednak często, im jestem starszy, tym bardziej jednak dochodzi do głosu i powstrzymuje mnie przed różnymi głupimi akcjami. No przypuszczam, że parę lat temu to w kilka miejsc, w których dzisiaj sobie odpuściłem, bym po prostu wlazł, ale no nie miało to sensu i nie było specjalnie rozsądne, więc sobie dałem siana. No jak będzie trochę na plusie, to może jeszcze jutro spróbuję, a jak nie, to może za tydzień Wisełka spacerowo. To też zależy od warunków, ale to się okaże w ewentualnym kolejnym odcinku.